Siemanko, jestem Cheep-Cheep. Ze mną jest e, tata.
Szron!
Tata, który się nazywa Szron.
To właśnie ja, siemanko widzowie.
Ksywka. Zostawcie łapkę w górę. Gramy RAFTA.
I subskrybujcie kanał.
Subskrypcję. Yy, Chip Chipa, no i...
I Szrona.
No.
Mimo że nic nie ma na moim kanale, ale subskrybujcie.
Bo może coś się będzie pojawiać.
Właśnie coś się pojawi i przegapicie. No i teraz będziemy grali w grę Raft.
No. Raft. Subskrypcja. No i ten.
I teraz Cheep-Cheep pokaże mi, jak się gra w grę Raft. Jestem bardzo ciekawy, o co chodzi w tej grze.
Dobra.
Pokaż mi,
Dobra. E, nowy świat.
o co tu chodzi w tej grze.
E, który chcesz? Kreatywny, pokojowy, czy łatwy, czy normalny, czy trudny?
Kurczę, żeby było łatwo chyba jakoś.
No dobra.
Mhm.
Nazwijmy go byle jak i tak go usuniemy.
O, piękna nazwa świata. Bardzo ładna.
I tak go będziemy usuwać.
O, może nie. Może będzie taki wspaniały świat, że, że zostawimy go.
Nie wiem. No.
Mhm. Wczytuje się, a ładnie. Loading, tak zwany z angielskiego.
Tak. E, e, robimy dzisiaj może e, e, ten, tratwę trzy na trzy. No i może jeszcze
A co to jest trzy na trzy?
tratwę trzy na trzy.
Aha, trzy centymetry na trzy centymetry?
Po prostu trzy roz, po prostu taki kwadrat, że w środku jest jeden, jedyna tratwa, a, a na zewnątrz jest e, tak po trzy takie kreski.
Aha! A to będzie fajna tratwa.
Znaczy po prostu nie wiem, jak to powiedzieć. E, musimy zrobić tratwę trzy na trzy. No i jeszcze ten. E, musimy jeszcze zrobić...
Mhm. No i fajna, powiem ci, Cheep-Cheep, że fajny ten raft.
Nie wiem, <laughs> nie wiem.
O nie, jest.
O, dobra. Jesteśmy.
Wow!
Zbieramy tutaj rzeczy.
Co to masz w ręce, kurczę, jakiś hak.
Tym, tym możemy łowić rzeczy.
O co to chodzi? A słońce można złowić?
Nie.
Szkoda.
<laughs>
O kurczę. O nie, coś nie możesz sobie trafić. Czy to normalne?
Dobra, beczka.
O jest, udało się. Wow!
Z beczki się różne rzeczy dostaje randomowe.
Tak? Co dostałeś?
No, dwa plastiki, jedna deska, no i, no i ten, no i liść.
Aha.
No, złap się.
A są tu jakieś ryby?
Tak, są właśnie, można, właśnie można wędką je zdobyć.
Aha. O patrz, nie, nie rzucasz, a łapiesz. O co to?
No, bo jak są blisko, to można złapać.
Aha.
O kurczę, ale fajna gra.
Mhm.
Ja nie wiedziałem, że takie fajne gry istnieją.
No, istnieją. Gdzieś tutaj są takie wyspy, no i pod wodą są plastiki jeszcze.
Mhm. To są śmieci chyba jakieś.
Nie, to są takie śmieci, które będą potrzebne do rozbudowania tratwy.
Kurczę. Aha.
No, złap się!
Rozumiem.
Nie.
Kurczę, chyba się nie uda.
Dobra, ale mamy beczkę.
Mm.
Jakie be...
O, bez...
Ciekawe.
To tam się pewnie wydropi dużo rzeczy, tak?
No.
A.
Dobra, tutaj masz pokazane ile, jakie się...
Wow!
Co? Aż takie dobre rzeczy?
Ja nie wiem.
Chwila.
Ale dużo.
Chwila, może coś zrobię.
No.
Młot budowlany. Jeszcze dwie liny. Mogę stworzyć? Nie, bo można tutaj jeszcze liny stworzyć.
O kurczę.
Albo że...
O, możesz jakieś liście złowić.
No, można ten. Można złowić liny z beczek
Tak.
oraz jeszcze zrobić. No i zrobić po prostu.
Aha, to fajnie.
I można zrobić te liny w taki sposób, że po prostu potrzebujecie ileś tam tych y, liści. No i mamy tutaj linę. Po dwa liście.
Aha.
E, urządzenia. Młot. Budujemy młot. No i możemy tutaj rozbudować wtedy tratwę.
I co teraz? Wow, to te... O, co to? Rekin!
No i może...
Zaatakuj go!
Nie, jeszcze nie mogę.
Mhm.
Można go zaatakować jak się...
A może by cię ciągnął wtedy za ten hak twój.
<laughs> Nie da się tak.
Szkoda.
Dobra, deska. O.
O, co to tam?
Jak się przytrzymujesz ten, ten tutaj,
Lewy przycisk myszy? Aha.
no lewy, no to dalej rzucasz, jak przytrzymasz.
Aha, taki, taką siłę ma wtedy dużą.
Tak.
Mhm.
Ja potrzebuję tutaj teraz deski, aby mógł dalej rozbudować całą tratwę.
Rozumiem.
Zrobimy y, tratwę trzy na trzy, no i chyba filtr, no i tyle.
Tak. No dobrze. Niech tak będzie.
A w ogóle łapeczek w górę jak najwięcej, to jak będzie aż pięćdziesiąt łapeczek, to, to jutro będzie następny odcinek z RAFTA.
Tak. pięćdziesiąt łapeczek to... Tak.
No.
Właśnie tak.
Dobra, to tak.
Szron i Cheep-Cheep. Mhm.
No super.
Kurczę, coś nie możesz złapać.
No, dobra.
Wszystko daleko jest.
Teraz tą beczkę sobie złapię.
A tam jakaś wyspa jest w oddali.
No wiem, ale nie pójdę.
Dopłyniesz tam?
Na... Nie, nie chcę tam pójść, bo raczej ten, raczej wtedy Nie dopłynę do tego.
O kurczę, bo się utopisz.
Nie, mam jeszcze dużo tlenu. O, tutaj jest wyspa.
Ojeny, rekin cię atakuje! Szybko uciekaj!
Ja nie widziałam tej wyspy w ogóle.
A!
Znaczy tej tratwy mojej.
A się wystraszyłem. Myślałem, że cię zje.
Dobra. Będzie taka długa, nie będzie trzy na trzy, ale będzie aż dotąd ta wyspa.
Bo...
Znaczy nie wyspa, tylko tratwa.
E, tratwa. Mhm.
A nie, przeoczyłem tę beczkę.
O nie.
Jaki jestem głupi. Nie, znaczy nie jestem głupi, tylko fajny. Ale po prostu mi się nie udało.
Zaraz się uda. Pyk, myk, już jest. O nie, nie udało się.
A. W sumie mogę poczekać na beczkę, bo w sumie ten, bo zaraz sam ją mogę podnieść.
O nie, ucieknie ci.
Pyk.
Ale...
Co?
Wow, ile rzeczy.
Fajne rzeczy nawet też. Dobra, tutaj budujemy, no i jeszcze potrzebujemy filtra. No i kubeczek, e, aby, aby napić się wody.
Dlaczego? A po co? Mhm.
A jedzenie się dostaje z beczek. Znaczy, no beczek.
Rozumiem. No to fajna ta gra, tak co. Będzie można łowić sobie
No. No.
na ten hak. O, i pod spodem sobie roślinki można oglądać jakieś.
Chwila, filtr sobie robię. A nie, jeszcze nie mogę. Co? To chwila, plastik wezmę C. No. Super plastik.
No. No.
Super plastik.
Su.
O.
Je.
No.
No.
Jest.
Udało się. O kurczę, jest jakaś wyspa.
No ale tam nie idę, bo wtedy ucieknie mi ten tratwa.
A nie można tratwę sobie przywiązać? To co?
Nie, można, mo, można zrobić taki hak sobie.
Ale co?
No i wtedy się zatrzymuje ta tratwa.
Ale byś tam może miał dużo czegoś na tej wyspie.
No ale wtedy...
A to mała jest jakaś.
No, mama. Dobra, już mogę raczej zrobić filtr. Ok.
Co teraz?
No i tutaj potrzebuję jeszcze kubka, a kubek e, potrzebuję e, cztery plastiku do kubka.
Mhm.
A więc potrzebuję jeszcze kubek, no ale nie ma tutaj żadnego plastiku i to jest najgorsze. Da się jeszcze zrobić górę, ale górę zrobimy w trzecim odcinku już dopiero.
No tak. Mhm.
No i czekamy tutaj na rzeczy, znaczy bardziej na plastik. Jeszcze jak będziemy mieć to wszystko, to nawodnię, no i szybko się napije. Może.
Strasznie dużo śmieci w tej wodzie. Skąd to się bierze wszystko?
Nie wiem, może po prostu utonęło, no i trochę rzeczy ten.
A statek może jakiś utonął.
No gdzieś tutaj jest statek, ale, ale nie chcę tam iść, bo może się zawalić czasami chyba.
Piratki albo coś. Aha.
Nie no, za, może się za, raczej zawalić. Bo ja tam z moim kolegą grałem, no i raczej się zawali.
Aha.
Dobra, już możemy zrobić kubeczek. O nie, rekin! No nie.
A co on tu robi? Skąd się tu wziął w ogóle? Głodny jest?
E, tak, głodny. <laughs>
Niech sobie zje ten plastik.
Dobra. Jeśli tylko jeszcze te.
Wow, i teraz można normalnie sobie coś gotować.
No.
Grilla można zrobić?
Tak, tak, można zrobić.
Masz kiełbaskę?
Nie.
Hmm. Co tam gotujesz?
Woda. Aby miał słodką.
Aha. No tak, bo słone nie można.
Mhm.
Bo by się kaputło.
Mhm. Dobra, pijemy. No i to już będzie chyba koniec odcinka.
Tak, chyba tak.
No i zostawcie łapkę w górę.
Ale no właśnie.
pięćdziesiąty następny odcinek jutro o dwunastej będzie.
I subik. I subik. Subi, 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 subi.
No, subik. No i jeszcze wpadajcie do Szrona, mojego taty.
Tak, wpadajcie do, do Szrona też.
No i, no i dzwoneczek, no i żegnamy się. Pa, pa!
Pa, pa.